Śmierć dziecka wstrząsa zwykle nie tylko rodziną, ale i całym otoczeniem, wszystkimi ludźmi, którzy w jakiś sposób są z tym tematem, z tym dzieckiem związani. Gdyż, drodzy Państwo, tak jest już ten świat stworzony, że to wnuki mają chować swoich dziadków, to dzieci mają chować swoich rodziców, a nie odwrotnie. I kiedy dochodzi do sytuacji, w której ten naturalny porządek rzeczy wydaje się zaburzony, no wszyscy są tym skonfundowani. Ja często wracam do rozmowy z taką starszą, naprawdę starszą panią, bo już ponad dziewięćdziesięcioletnią, ale no, zapewniam Państwa, że umysł jak żyleta. I rozmawiałam z nią i zapytałam jej się, czy ona się cieszy, że żyje tak długo. I ona mi powiedziała, jak pani myśli, ja poko- pochowałam syna, ja pochowałam niesamowitą ilość swoich krewnych, bliższych i dalszych, a niedawno <clears throat> pożegnaliśmy mojego prawnuka. Dzieciątko urodziło się w siódmym miesiącu ciąży, to był wcześniaczek. No liczyliśmy na cud nowoczesnej medycyny, ale niestety ten cud się dla nas nie zdarzył. I kiedy stałam nad tym grobem, to rozmawiałam z Bogiem i powiedziałam, w myślach oczywiście, Boże, czy wy tam w swojej, w tej swojej buchalterii to już całkiem bajzel macie? Ja tu dawno już powinnam odejść. Ja już przeżyłam tyle lat, że niektórzy ludzie nawet połowy z tego nie przeżyją. I ja tu jestem w kolejce, pierwsza w tej rodzinie. A wy bierzecie z końca kolejki to maleństwo. Dlatego pani powiedziała, nie jestem aż tak szczęśliwa, jakby się wydawało z tego długiego życia, bo za dużo widziałam zła. W końcu było nie było, przeżyła dwie wojny ta kobieta i za dużo widziałam śmierci. I nie jestem do końca rada z tego, że tak długo żyję. Przywołałam tą historię, żeby pokazać Państwu, co dzieje się z ludźmi myślącymi właśnie o śmierci dziecka, o tym zaburzeniu naturalnego porządku.